Cześć, witam was dzisiaj w grze Rake. The Rake. Z tego co widzę, tam się nie dzieje zbyt dużo ciekawych rzeczy. Pytanie, czy to był ten Rake, czy kurde gracz jakiś. Ale dobra, nie ingeruję w to. O, cześć. O kurde, ja uciekam stąd. Nara. Tak się rozglądam, bo z tego co wiem, Rake, czyli nasz tutaj oponent tej nocy, ma tendencję do tego, że jeżeli go nie zobaczymy na czas, on może się do nas zakraść i nas po prostu zabić na one shot. Dlatego po prostu zgaduję, że nie chcę, tak? I będę kurde... O, wróciłem się na start chyba. Co to jest? A, skrapki. Jest chyba barak? Czy to jest safe house? To jest safe house, o. Poczekajcie, trzymajcie te drzwi. Kurwa. Tu jest już wieża, dobra. Wezmę sobie Nie zajmować się ustawieniami w nocy, bo wam, kurde, Rake odgryzie dupę. Nie wiem, patrzę i wydaje mi się, że zegarek mógłby być dobry. Czy coś jeszcze? Nic nie możemy więcej kupić. Dobra, przynajmniej zagramy zegarkiem. Czyli co? Teoretycznie mapa by się przydała. Za ile jest mapa? Mapa za 20 punktów, będzie mi łatwiej czytać. Dobra, ja jestem przy sklepie. To ja. Co oni się kurde boją mnie? Wyglądam jak demon świąteczny, to fakt, ale bez przesady. Teoretycznie gdzieś stamtąd powinien iść. Jeżeli już miałby iść. Coś jakby słyszałem dziwnego. Jakby ktoś kurde nadepnął na śnieg na dole. Dobra, jest tam, czyli tyle dobrego przynajmniej. 7 minut mamy. On jest pewnie gdzieś na safe house'ie, tak mi się wydaje. Ludzie idą. To dobrze, przynajmniej tyle. Jeszcze 6 minut. Czyli mamy szansę teoretycznie. Co to jest tam? Widzieliście to? Tam coś szło takiego jakby.
Kurde. Miałem nadzieję, że mnie nie znajdzie. Ogólnie mój plan na to, że jeżeli go tu zobaczę, to jest taki, że skaczę przez tą barierkę i próbuję stąd odejść. Czasem wychodzi. A czasem nie. A? Co to? To ona? Nie, to ktoś pod nami. Z tego co widzę, to jest na razie pusto. Nie chcę tutaj też odpuszczać, żeby przestawać tam patrzeć w sensie, bo wydaje mi się, że gdy tylko się obrócę, on nagle tutaj wejdzie. Gdzieś tu blisko był. Gdzieś tam. Ale był dość daleko, bo nawet nie było słychać uderzeń. Okej. Tam chyba biegnie. Tak mi się wydaje. Ała. Dobra. Czas pójść, zobaczyć, co tam jest. Dobra. Wydaje mi się, że to by było na tyle, także dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.